No cześć, ja jestem Rexis, no i witam was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. No i dzisiaj kontynuacja mojej serii z odnowienia poradników. I w sumie dzisiaj odnowię poradnik, który się dosyć mocno zestarzał, czyli właśnie z zegarków. Również tutaj na wstępie chcę napomnieć, nie będę tu jakoś, nie wiem, rozbudować swojej wypowiedzi w stylu właśnie ile trwa konkretnie niewidzialność, w stylu właśnie kiedy stoimy, kiedy biegniemy i tak dalej. Podam jednakże takie najważniejsze, powiedziałbym, statystyki właśnie jeżeli chodzi o czas i tak dalej zużywania tej energii przy poszczególnych oczywiście zegarkach. A więc zegarki niewidzialności są częścią wyposażenia szpiega, pozwalającą mu wejść w niewidzialność, też właśnie sfingować własną śmierć, domyślnie używając prawego przycisku myszy. A gracze w owej niewidzialności są niemalże niezauważalni, wyjątkiem oczywiście są nasi sojusznicy, ponieważ jak jesteśmy w jakimś teamie, to widzimy po prostu sylwetki niewidzialnych szpiegów. A sytuacji, kiedy właśnie wróg może nas zauważyć w owej niewidzialności, jest kilka, które spowodują zwyczajnie mniej bądź też bardziej ukazania naszej sylwetki szpiega. No a do takich sytuacji należą kolizja z wrogim graczem, otrzymanie obrażeń bądź też podpalenie, czy też oblanie jakąś cieczą. Z tego, kiedy właśnie szpieg jest w wodzie bądź też z niej wychodzi, również jest to zauważalne. No i ostatnia sytuacja, czyli skończenie nam się energii w zegarku. Z tego wtedy zegarek zacznie wydawać dźwięk wchodzenia i wychodzenia z niewidzialności na zmianę. Oczywiście jest to wyjątek przy dzwonie zmarłego, ale o tym później. Generalnie szpieg podczas bycia w owej właśnie niewidzialności nie może oczywiście atakować, jednakże może właśnie, no bezpiecznie powiedziałbym, swobodnie sobie przemieniać właśnie bronię na zmianę, to jest niezauważane oraz niesłyszane przez wrogich graczy. Również może korzystać z zestawu przebrań. Również w kwestii tej przebierania się warto nadmienić, że z owym przebraniem warto poczekać, kiedy właśnie wchodzimy w ową niewidzialność, ponieważ kiedy się przebieramy, no dookoła nas tworzy się taka chmura dymu, przez to no, nasz szpieg jest łatwo wykrywalny, no i możemy przez to też no, głupio zginąć. Myślę, że po takim przedstawieniu, myślę nawet, że dość szczegółowym, możemy przejść do pierwszego zegarka, czyli do stoka. No i na pierwszy rzut oka, no niczym takim wielkim się nie wyróżnia, jest to zwyczajnie no, zegarek niewidzialności. Ale z takich rzeczy, które myślę, że mogą się przydać, to na pewno, że nasza niewidzialność trwa około plus minus 10 sekund. A zresztą na każdym zegarku jest wyświetlana na tej owej tarczy mniej więcej właśnie ile trwa ten nasza no, niewidzialność. Jakby im mamy mniej kresek, tym po prostu jesteśmy bliżej właśnie końca tej niewidzialności, po prostu mamy no, mniej energii. Oraz też na moje warto nadmienić, że nasze no, ładowanie do pełna tego zegarka trwa około 30 sekund. Oczywiście od poziomu zerowego. No i w zasadzie co tutaj mogę tak no jeszcze powiedzieć, na pewno to, że grając tym zegarkiem warto jest pamiętać mniej więcej rozmieszczenie paczek z amunicją na mapie, ponieważ na tym zegarku paczki z ową amunicją regenerują nam nasz pasek niewidzialności, nawet kiedy jesteśmy no, niewidzialni, możemy to po prostu wziąć tą paczkę z amunicją, no i tym samym odnowić sobie niewidzialność, po prostu ją przedłużając. Przez co jak na moje zegarki się nadaje zarówno do gry pasywnej, jak i agresywnej. Przejdźmy dalej.
No a kolejnym zegarkiem mamy tutaj pelerynę nożownika. No i peleryna to się mocno odróżnia od stocka. No i również mogę powiedzieć na wstępie, że jest to zegarek bardziej do gry pasywnej. Zresztą dosyć często z tego powodu korzystany w kompetytywie. No i to głównie z powodu tego, że jak stoimy, nie zużywamy naszej niewidzialności. Po prostu można tak stać w nieskończoność, nie zużywając tym samym naszej niewidzialności. No dopóki to oczywiście nie stanie się nic tam na początku filmu, co tam wymieniałem, czy te wszystkie efekty podpalenia, czy też jakoś zmoczenia szpiega i tak dalej. Ale ta broń też ma minusy. Generalnie nie możemy podnosić właśnie będąc niewidzialnym paczek z amunicją w celu właśnie odnowienia naszej niewidzialności. Musimy wtedy wyjść z niewidzialności, aby po prostu podnieść tą paczkę i zregenerować naszą niewidzialność. Oraz właśnie odnawianie owej niewidzialności za pomocą tych paczek nadzwyczaj jest mniej efektywne właśnie jak na zwykłym zegarku. Ponieważ aż o 35% mniej otrzymujemy właśnie tej owej dodatkowej energii. Zresztą też peleryna ma takie inne statystyki bardziej rozbudowane odnośnie poruszania się. No nie chcę wtedy tych wszystkich liczb i tak dalej czytać. Macie tutaj na ekranie pokazane to. Oraz też zresztą macie resztę artykułu na tf2 wiki, gdzie was też serdecznie odsyłam. No i ostatni zegarek, czyli Dzwon Zmarłego. No i tutaj, jeżeli chodzi o Dzwon Zmarłego, to różni się całkowicie od dwóch poprzednich zegarków, ponieważ tutaj po aktywacji tej owej niewidzialności, czy po prostu po kliknięciu tego prawego myszy, no nie przenosimy się instantownie do tej właśnie owej niewidzialności, lecz musimy czekać, aż otrzymamy jakikolwiek damage. Generalnie również sama niewidzialność też się różni. Dokładniej po aktywacji właśnie naszej niewidzialności, kiedy po prostu nią wejdziemy, w miejscu, gdzie staliśmy, zostawiamy nasze fałszywe zwłoki. Również następuje redukcja obrażeń, dokładniej aż 75% obrażeń, które wszystkie otrzymamy w tym momencie, oraz pozbywamy się wszystkich efektów praktycznie. A przez pierwsze 3 sekundy otrzymujemy niewielkiego speed boosta, mniej więcej takiego jak na grubej rybie po zabójstwie. Nasza sylwetka szpiega nie pojawia się przy kontakcie właśnie z wrogiem, czy też po jakimś, nie wiem, po kontakcie z pociskiem i tak dalej. Redukcja obrażeń zostaje zmniejszona z 75% do 65% oraz do tych 3 sekund jesteśmy niewrażliwi na podpalenie. No jednakże jest to troszeczkę, tak powiedziałbym, lekki exploit, że jak jest pyrka, a nas podpala, to jednak widać tą lekko sylwetkę, ponieważ mimo że nie widać niby z tej sylwetki szpiega, to jednak zarys tej postaci jakby widać, ale nie w kolorach drużyny, no wiecie, o co mi tutaj chodzi. Ale jeżeli chodzi właśnie o takie, powiedziałbym, wszystkie ogólne statystyki, jeżeli chodzi o Dzwon Zmarłego, to również to, co mówiłem, czy właśnie po właśnie owej aktywacji niewidzialności wywalamy po prostu z nas fałszywe zwłoki. Jeżeli chodzi tutaj o ten efekt fałszywych zwłok, to jest to troszeczkę też bardziej rozbudowane właśnie na wiki, jak to właśnie działa i tak dalej. Zresztą macie te wszystkie, jakby powiedziałbym, mechaniki właśnie jak oszukać innego gracza, podlinkowane, też macie na ekranie pokazaną tą tabelkę. Idąc dalej, daje nam tego speed boosta, o którym też mówiłem, redukcję na obrażenia, plus 50 czasu trwania właśnie odnowienia niewidzialności oraz plus 40 trwania do niewidzialności. Za to właśnie po owej aktywacji instantownie zużywamy właśnie 50% naszego zegarka.
Do tego również nie możemy odnowić naszej energii poprzez podnoszenie paczek z amunicją. Po prostu na Deathringerze od Jungle Inferno to już nie działa. No i ostatnia taka rzecz związana właśnie z tym zegarkiem. Łączny czas trwania niewidzialności trwa około 7 sekund. Również tak mogę powiedzieć, zakończając wątek i ogólnie zakończając ten film, Dzwon Zmarłego jest zegarkiem, który się nadaje idealnie do gry agresywnej, jednakże no niezbytnio polecane w kompetywie, głównie właśnie przez to, że nie odnawiamy go przez podnoszenie paczek z amunicją, więc no to troszeczkę, no powiedziałbym, no odczuwalne i słabe z tego powodu. Jednakże no moim zdaniem inaczej ten zegarek byłby zbyt OP, jakby się tak odnawiał, więc no cóż, mieliśmy tego pokaz w sumie przed Jungle Inferno, jak wszyscy tam szpiedzy masakrowali przeciwny team, więc moim zdaniem na dobry plus, ale cóż, no dalej mi szkoda trochę zegarka. Więc cóż widzowie, tak jak mówiłem, jest to koniec tego odcinka, dziękuję serdecznie za uwagę. Również chcę tutaj na końcu powiedzieć, że zacząłem teraz streamować na Twitchu i no generalnie zapraszam was, link w opisie, streamy są nadal dosyć, dosyć często. Generalnie jak teraz nagrywam ten odcinek, no zresztą zaraz będę go teraz renderować, więc również jakoś wrzucę go wam teraz tutaj wieczorkiem. No i wiedzcie, że po tym odcinku, kiedy macie go na YouTubie, jest live na Twitchu, link w opisie, jeszcze raz mówię, zapraszam was serdecznie. Również taka jeszcze inna informacja. Dodałem do opcji wspierania najniższą opcję, którą mogłem ustawić na YouTubie, dokładnie za 2 zł niecałe. Więc również jeżeli ktoś z was chce wesprzeć mój kanał i ma te 2 zł jakieś wolne na koncie, powiedzmy miesięcznie, również zapraszam serdecznie do opcji wspierania, dziękuję serdecznie z tego miejsca. No i cóż, to było na tyle. Jeszcze raz, cześć!